Co, zjeżdżamy? No, wspinamy się. Jesteśmy coraz bliżej. Jakieś punkty widokowe. Z lornetkami. No.
Najfajniejsze zamknięte.
Mhm.
Nie schody się rozwaliło, nie chcą musieli naprawić.
Pewnie tak. Dostali dofinansowania.
Dobra, zobaczmy co tutaj.
Tutaj na ten najbardziej oddalony punkt, nie?
A tutaj gdzieś są bunkry.
Tutaj.
No, a tu gdzieś są bunkry. Tu gdzieś.
Tu jest wejście do bunkrów. A szkoda. Achtung. Same zakazy.
Chcą, żeby turyści zwiedzali, a wszędzie zakazują. I mówią, że można zginąć.
Ale to jest, patrz, takie zupełnie inne podejście niż w Szwajcarii na przykład, bo w Szwajcarii w ogóle nie ma żadnych ostrzeżeń.
Mhm.
Dużo rzeczy wolno, tak na własny <laughs> rozum i
Ale w Szwajcarii ludzie mają rozum i godność.
no.
I poszanowanie dla swoich gości i życia.
A tutaj trzeba się zrównać do najniższego poziomu.
Wszystkiego zakazać.
Po polsku coś wrócimy.
Na święta.
Takie pola elizejskie spalone słońcem.
Koniec.
Co, zjeżdżamy?
Dobra.
A tam taki inny kolor woda ma, zauważyłaś?
Ciemniejszy, tam jest głębiej. No to w sumie można się z czegoś takiego usunąć.
Trzymaj. Hold my beer.
Będziesz lał do oceanu?
No tam ludzie schodzą.
No pewnie jest jakieś zejście. To
No tu jest jedno zejście. Takie ekspresowe. Będziesz miała widok jak w grze RPG zza pleców bohatera.
daj mi miecz z brzozy. Na ścierwojady.
A to jest dżungla, ja się czuję jak Frank de la dżungla.
Nie wiem.
Tutaj są śmiertelnie niebezpieczne insekty.
Komar. Tak. A tu się nic nie stało. Uważaj, bo zwierzyny.
<laughs> Taki zwinny nie jestem. Kiedy wpakujesz wszystkie punkty w siłę i w charyzmę <laughs> i masz 3 punkty zręczności.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam. 4 miałeś. Tak też czułam, że ta ścieżka nie jest ścieżką oficjalną. Dobra, to wciąż nie jest na dole, idziemy.
<laughs> No nie, nie da się ukryć. Nie poddawaj się. Kto zabrał ci marzenia? Jeszcze tylko jeden krok do sukcesu.
Nie, po prostu ta ławeczka była taka fajna i chciałam nie usiąść. Tak jest, mam krótkie nogi.
Ale fajne powietrze, nie?
O.
No, jeszcze przed chwilą staliśmy tam na górze. Chcesz foto?
Zdjęcie?
Dobra, nie przyszliśmy tu robić zdjęć sesji.
Jak to nie?
Przyszliśmy tu się umyć. Nie, tak naprawdę to nie wiem, po co tu przyszliśmy. Miał być najodleglejszy punkt na Niemczech, a ja tu tego nie czuję.
Chyba żanglony między kamieniami.
Tak wyschnięte.
Bła. To te glony tak śmierdzą chyba, co? To co? Plażujemy? Strój mam, bermudzki. Ua! <laughs> Widziałaś, co to było? Pasikonik. Ciekawe, jak długo po mnie chodził, co?
Mam. Mam. Chodź z wiatrem, patrz, jak wieje, hurra! Dostałam prezent od Łukasza. Kamienia. Tu mamy kredowego kamyczka.
Mhm.
Daj patyczki. Ja sobie zbieram do karteczek.
Co?
A nie wszystko da się wykorzystać.
Straszyliśmy ich.
Tak. Jedna niewzruszona mewa.
To jest silniejsze od nich, one uciekają, ale chcą z powrotem.
Tak.
O, ale tu śmierdzi.
Tak.
A to jest intrygujące. To jak
Daję, jakby się umarła.
ruina na klifach w Gothicu.
Jakieś cegły są, tam widziałam ceramikę.
Co to jest? To chyba odpadło ze schodów. <laughs> No tu w ogóle nie ma schodków. Trochę się zapędziliśmy, bo szliśmy brzegiem przylądku. Potem aż doszliśmy do piaszczystej plaży i tak się nam fajnie szło boso po brzegu, że aż <laughs> cały przylądek zeszliśmy i do jakiejś plaży z ludźmi trafiliśmy. No ale poczuliśmy głód i
Mieliśmy przejść 500 metrów, przeszliśmy 3 kilometry.
trzeba się wracać.
I teraz trzeba wracać.
Wbrew powszechnej opinii ten przylądek Arkona wcale nie jest najodleglejszym północnym, tylko kawałek dalej. W sumie tam chyba, gdzie my prawie byliśmy, jest najodleglejszy, ale nie jest już tak prominentny <laughs> jak Arkona.